Whenever a prophet has walked on this planet,
Prawie każdy prorok kroczący po tej planecie
he was not easily accepted by the population, by the people.
nie był łatwo akceptowany przez ludzi.
Throughout the history, we see
W całej historii widzimy, że prorocy
prophets faced resistance.
napotykali opór,
They were attacked,
byli atakowani,
they were killed,
zabijani,
they were blamed for disrupting the society,
oskarżani o zakłócanie życia w społeczeństwie,
disrupting a system,
zakłócanie systemu,
of creating sin or blasphemy
o kreowanie grzechu lub bluźnierstwa przeciw Bogu czy religii.
against God or religion. These accusations have happened again and again and again.
Takie oskarżenia przytrafiały się ciągle na nowo i na nowo.
Their teachings were rejected by people in their lifetime.
Ich nauczanie było odrzucane przez ludzi im współczesnych.
Probably that's why there has been the proverb, nobody is a prophet in their own hometown.
Prawdopodobnie dlatego pojawiło się przysłowie, że nikt nie jest prorokiem we własnym kraju.
Isn't it? There is such a
Prawda? Jest takie powiedzenie,
proverb. One is not a prophet in his own hometown.
że nikt nie jest prorokiem w swoim własnym kraju.
Jesus has faced the pinnacle of this rejection.
Jezus doświadczył apogeum takiego odrzucenia.
The prophets before him also
Prorocy przed nim także doznawali
faced a lot of
wiele upokorzeń,
humiliation, blame,
obwiniania,
rejection by people.
odrzucenia przez ludzi.
But Jesus
Ale Jezus
faced its pinnacle.
napotkał na ich szczyt.
It was quite intense.
To było bardzo intensywne.
Intensity of rejection indicates the darkness.
Natężenie odrzucenia wskazuje na ciemnotę, jaka panowała w tamtych czasach.
Lord Buddha also faced rejection, but not as much as Jesus, because the society was quite educated.
Budda także spotkał się z odrzuceniem, ale nie w takim stopniu jak Jezus, ponieważ społeczeństwo było wyedukowane.
They were logical.
Byli racjonalni.
They would listen to logic.
Słuchali logiki, byli wrażliwi.
They were a little sensitive.
Lord Buddha faced opposition for different reasons.
Budda napotkał sprzeciw z innego powodu.
From his own relatives.
Ze strony swoich własnych krewnych.
Same with Lord Krishna.
To samo przydarzyło się Krishnie.
Lord Krishna was humiliated 199 times, even 100 times
Krishna został upokorzony 99 razy, nawet 100 razy.
by a particular person. He said, 99 times I am going to excuse that person, Jarasandha.
Przez jedną osobę. Powiedział, wybaczę Jarasadowi 99 razy, ale za setnym razem wezmę kij.
100th time he said, no, I am going to take a stick. 100 mistakes I can tolerate.
Zniosę 100 jego błędów, ale potem wezmę kij.
He said, then I am going to take a stick. Lord Krishna was also misunderstood in his time.
Krishna także nie był zrozumiany w swoich czasach.
In Gita he clearly says, Avajananti mamuda.
W Gicie jasno powiedział:
People do not understand my divine nature.
ludzie nie rozumieją mojej boskiej natury.
They only see me as a human being.
Widzą mnie tylko jako ludzką istotę.
They see my human form and human flaws.
Widzą moją ludzką formę, ludzki kokon, ale nie udało im się zobaczyć mojej boskiej części.
They fail to see my divine part. And the same was said by Lord Buddha.
I to samo powiedział Budda.
You have to understand the nature of Buddha, the Buddha nature in your heart.
Musisz zrozumieć naturę Buddy w swoim sercu. Jeśli poznasz siebie, będziesz wiedział, kim ja jestem.
If you know yourself, then you know me too. Know the Buddha nature deep inside.
Poznaj naturę Buddy w głębi siebie.
Don't try to understand others.
Nie usiłuj zrozumieć innych.
And Jesus
Jezusa spotkało to samo.
had to face the same thing. That's why Jesus said, I have come here
Dlatego powiedział, przyszedłem
not to make peace, but to put fire.
nie po to, aby przynieść pokój, ale by rozpalić ogień.
It's a sleeping society. In a sleeping society, everything is smooth.
W społeczeństwie, które głęboko śpi, wszystko jest proste.
Or you accept even if there is roughness, you don't even resist.
Jeśli pojawi się brutalność, nawet się jej nie opierasz.
You just take things for granted. If there is corruption in the society, you move with the corruption.
Przyjmujesz rzeczy takimi, jakie są. Jeśli w społeczeństwie jest korupcja, po prostu za nią podążasz.
If there is injustice, you think it is the way of life.
Jeśli jest niesprawiedliwość, myślisz, że to sposób na życie.
If there is discrimination, you think you deserve it.
Jeśli jest dyskryminacja, myślisz, że na nią zasługujesz.
Sometimes you think maybe it is your karma.
Czasem myślisz, chyba taka jest moja karma.
You become inactive, dull and dead.
Przestajesz działać, stajesz się tępy i martwy.
Jesus said, I have not come here to give you such a dead peace.
Jezus powiedział, nie przyszedłem tu, aby dać wam taki martwy pokój.
I've come here to put fire.
Przyszedłem, aby rozpalić ogień.
That means to wake you up.
Co znaczy, aby cię obudzić.
You know, when someone is sleeping in slumber, you wake them up, they get angry.
Jeśli obudzisz kogoś, kto głęboko śpi, wpadnie w złość.
They get upset. One day in a course,
Kiedyś na kursie powiedziałem:
I said, okay, in the night, go and wake everybody at 1 o'clock.
idźcie obudzić wszystkich o 1:00 w nocy.
Bring them all to the hall.
Przyprowadźcie ich do sali i zobaczcie, ilu przyjdzie spokojnych, a ilu rozzłoszczonych.
See how many people, how many of them come peacefully, how many of them come with anger. Those who practice meditation well, they didn't mind.
Ci, którzy medytują regularnie, nie mieli nic przeciwko.
They said, okay, we have to come, we just came.
Powiedzieli, musimy iść, i przyszli.
And many, those who were new or had not much practice, they were so upset, fuming.
A nowi, którzy nie praktykowali zbyt wiele, byli tacy źli, aż się z nich dymiło.
They came fuming. I said, look,
Przyszli, ale byli wściekli.
what is the point? All day you sat and meditated, now you are fuming.
Powiedziałem, po co siedzieliście i medytowaliście cały dzień, żeby teraz dymić ze złości?
What happened when you wake up?
Co się stało?
First reaction is anger.
Kiedy się obudzisz, pierwszą reakcją jest złość.
And that's exactly what Jesus had.
I z tym właśnie Jezus musiał się zmierzyć.
In the case of Jesus, even his closest disciples deserted him.
Nawet jego najbliżsi uczniowie go opuścili.
This is unheard of in the history.
Nigdy w całej historii nic takiego się nie przydarzyło.
That's why I said he experienced the pinnacle of rejection.
Dlatego powiedziałem, że doświadczył szczytu odrzucenia. Być może było mu to potrzebne, aby w późniejszym czasie uzyskać akceptację ogólnoświatową.
Perhaps it was needed for him to get a universal acceptance in a later days after him.
Po śmierci wiedział,
And he knew in the future it will change.
że w przyszłości nastąpią zmiany.
You would see
I dostrzeżesz,
whatever Jesus has said is striking similar, the same thing exactly Krishna has said 5,200 years ago.
że cokolwiek powiedział, jest uderzająco podobne, dokładnie to samo, jak to, co powiedział Krishna 5200 lat temu.
People do not pay much attention when they think of Krishna, because you think of Krishna, you simply think of joy, dance, fun, music,
Ludzie nie dają temu zbyt wiele uwagi, ponieważ kiedy myślą o Krishnie, to myślą o radości, tańcu, zabawie, muzyce,
wisdom,
mądrości,
or Radha and Krishna love.
czy o miłości Rady i Krishny.
But Krishna has said,
Krishna powiedział:
You drop everything
Porzuć wszystko i przyjmij schronienie we mnie.
and just take refuge in me. I will free you from all the sins.
Uwolnię cię od wszystkich grzechów.
And Jesus has said virtually the same thing.
A Jezus mówił dokładnie to samo.
I am here to free you from all sins.
Jestem tutaj, aby uwolnić cię od wszystkich grzechów.
And his disciples said that, right?
Uczniowie Isy właśnie to powiedzieli. Prawda?
Jesus said, those who came before me were robbers and thieves.
Jezus powiedział, ci, którzy przyszli przede mną, to złodzieje i rabusie.
Why did he say that?
Dlaczego to powiedział?
There's a deep significance.
Jest w tym głębokie znaczenie.
Whenever a prophet walked on the planet Earth, the society would not recognize them.
Ilekroć prorok kroczył po tej planecie, społeczeństwo nie potrafiło go rozpoznać,
They never recognized him. They were talking about the past and the past and the past.
ponieważ rozmawiali o przeszłości i o przeszłości i o przeszłości.
Moses did this, Isaac did this, Abraham did this.
Mojżesz zrobił to, a Izaak tamto, a Abraham jeszcze coś innego.
They were talking only about the past.
Mówili tylko o przeszłości.
They could not see what Jesus was when he was alive.
Nie potrafili dostrzec tego, kim był Jezus, kiedy żył.
So he went, oh my God,
Powiedział więc, o Boże, nie widzicie prawdy, rzeczywistości.
you are not seeing the truth, the reality. I am the way, I am the path, I am the goal.
Jestem ścieżką i jestem celem teraz.
Now, you are holding on to the past.
A wy trzymacie się przeszłości.
All those who came, they have stolen your mind.
Ci wszyscy z przeszłości ukradli wasze umysły.
They have stolen your intellect.
Ukradli wasze intelekty.
He didn't mean those who came before him have stole everything from people.
Nie miał na myśli tego, że ci, którzy przyszli wcześniej, okradli ludzi ze wszystkiego.
When he says those who came before me, he didn't mean some ordinary people.
Kiedy mówił ci, którzy przyszli przede mną, nie mówił o zwykłych ludziach, mówił o prorokach z przeszłości.
He meant the prophets of the past.
Nie chodziło mu o to, że ci, którzy przyszli przed nim, byli beznadziejnymi ludźmi.
He didn't mean that those who came before him were all hopeless people.
Nie, on ich szanował, ale także powiedział, oni okradli wasze umysły,
No. He said he honored them. But the same, he said, they have robbed, my God, they have robbed your minds. Because you are unable to see the present moment.
ponieważ nie jesteście w stanie zobaczyć chwili obecnej.
You are unable to see God here and now.
Nie możecie zobaczyć Boga tu i teraz.
And I am here to remind you, God is here and now.
A ja jestem tutaj, aby przypomnieć, że Bóg jest tu i teraz.
Open your eyes, wake up.
Otwórz oczy i obudź się.
This was the message that Jesus gave at those times.
I takie przesłania przyniósł Jezus w tamtym czasie.
His aim was to make people go inward.
Jego celem było, aby ludzie zerknęli do wewnątrz, dlatego powiedział: Królestwo Boże jest w tobie, wejrzyj w siebie.
That's why he said, kingdom of God is within you. Go inside. People asked him how to pray. He closed his eyes and went deep inside.
Ludzie pytali, jak się modlić?
Said, this is how to pray.
Zamknął oczy, wszedł w głąb siebie i powiedział, tak się módlcie.
Be still and know you are.
Bądź spokojny i wiedz, że jesteś.
That I am.
Ja jestem.
This spiritual experience is what he was always pointing his hands toward.
On zawsze wskazywał na to duchowe doświadczenie.
He wanted the humanity
Chciał, żeby ludzkość uświadomiła sobie
to realize, enjoy the depth of love and silence that God bestows on everybody equally.
i radowała się głębią miłości i ciszy, którymi Bóg obdarował wszystkich jednakowo.
But he was misunderstood.
Ale został źle zrozumiany.
And he was a threat to the established
To, co mówił, było zagrożeniem dla religii i praktyk przyjętych w tamtym czasie,
religion and its practices at that time. Because people started flocking, they started enjoying, understanding, realizing the truth behind it.
bo ludzie zaczęli uciekać, zaczęli się cieszyć i rozumieć, uświadamiać sobie prawdę, która kryła się za jego słowami.
And that always
A to zawsze irytuje
irritates those who just blabber, those who just cling on to the words and just the book without any experience.
tych, którzy tylko paplają, którzy tylko trzymają się słów z ksiąg, nie mając żadnego doświadczenia.
They see it as a threat to their business, so they all gag against him.
Postrzegali to jako zagrożenie dla swojego biznesu i dlatego wszyscy zwrócili się przeciwko niemu.
In fact, the fact is, it's not that Jesus was born on Christmas Day.
I faktem jest to, że Jezus nie narodził się w dzień Bożego Narodzenia.
It's again another myth.
To jest kolejnym mitem.
If the Immaculate Conception happened the end of May, and his birth will be somewhere in March.
Jeśli niepokalane poczęcie nastąpiło pod koniec maja, to powinien narodzić się gdzieś w marcu.
Either Immaculate Conception date is not May.
Albo niepokalane poczęcie nie nastąpiło w maju.
If it is May, then his birth is in March.
A jeśli nastąpiło w maju, to on urodził się w marcu.
Actually, when Jesus was born, it was springtime.
Faktem jest, że Jezus urodził się wiosną, a nie zimą.
It was not winter. I even saw a documentary that said that Christmas was not celebrated in church till late 1800s.
Widziałem film dokumentalny, w którym powiedziano, że Boże Narodzenie nie było świętowane przez Kościół do późnych lat XIX wieku.
Till then, everybody else celebrated Christmas, Christmas trees were used.
Inni świętowali Boże Narodzenie i drzewko świąteczne.
The church started celebrating Christmas only in late 1800.
Kościół zaczął je świętować dopiero w późnym okresie XIX wieku.
Before that, it was not a practice.
Przed tym okresem nie praktykowano tego.
Have you heard of this?
Czy słyszeliście o tym?
How many of you have heard of this?
Ilu z was o tym słyszało? A ilu z was o tym nie słyszało?
How many of you not heard this? Oh, <laughs> December 24th, 25th, 26th was celebrated as winter solstice around the globe from long time.
24, 25, 26 grudnia świętowane było jako przesilenie zimowe. Na całym świecie, od dawien dawna.
They used to bring this tree, evergreen tree, decorate this, celebrate.
Ludzie przynosili do domu wiecznie zielone drzewko, dekorowali je i świętowali.
And the church tried to stop it so many times because it was not into this sort of celebration.
I Kościół usiłował tę praktykę zatrzymać, ponieważ nie było to świętowanie takiego, jakiego chciał.
But when they couldn't, they attached the significance of Jesus to its celebration.
Ponieważ nie mogli tego powstrzymać, dołączyli do tego świętowania Jezusa.
So they preponed celebrating Jesus' birthday by just 2.5 months.
Więc przyspieszyli narodziny Jezusa o 2,5 miesiąca.
Some scholars, some professors have done an extensive research on this and made a documentary in America.
Niektórzy uczeni, profesorowie obszernie przebadali temat i zrobili o tym film dokumentalny w Ameryce.
Even Santa Claus
Nawet święty Mikołaj istnieje tylko przez ostatnie 200 lat.
was only later, in last 200 years only they are doing it from Germany. The Christmas tree from Germany was first taken, the celebration was taken to England
Drzewko bożonarodzeniowe zostało przyniesione z Niemiec i dołączone do świętowania w Anglii później.
later on from Germany. So Jesus was not born on Christmas night, Christmas Day.
Tak więc Jezus nie narodził się w noc Bożego Narodzenia.
If you read Bible carefully, you will see
Jeśli uważnie przeczytasz Biblię, zobaczysz, że narodził się na wiosnę.
when he was born, it was springtime. Okay, all the description point out towards springtime.
Wszystkie opisy wskazują na wiosnę.
Like people distort
Tak jak ludzie zakłamali Pisma Święte,
scriptures, they've distorted
i to także zakłamali.
this also. There was one Jesus today, see how many sects of Christianity are there, everyone claiming they are the right.
Był tylko jeden Jezus, a ile mamy dzisiaj sekt chrześcijańskich? Wszystkie roszczą sobie prawo do bycia tą właściwą.
They may have nothing to do with
Mogą nie mieć nic wspólnego z miłością Jezusa.
Jesus' love. Jesus' love for humanity.
Miłością Jezusa dla ludzkości.
Many a time people just put guilt and fear in the minds of people.
Wielokrotnie ludzie narzucali innym poczucie winy i lęku
They become very successful in putting the fear and guilt, saying the other is evil.
i odnieśli wielki sukces w straszeniu ludzi. Mówili inni to szatan.
Yes, scriptures, in Bible it is said, I am the only way.
W Biblii Jezus powiedział, jestem jedyną drogą.
And they take this, look, Jesus said, I am the only way.
I zrobili z tego, widzisz, Jezus powiedział, że tylko On jest jedyną drogą.
The same has been said by Krishna also.
Ale to samo mówił Krishna.
Mam ekam sharanam vraja, to me alone you come to.
Przyjdź tylko do mnie.
The same is said in the Vedas, Nanya pantha vidyate ayana.
I to samo powiedziane jest w Wedach.
There is no other way.
Nie ma innej drogi.
This <laughs> is the only way.
To jest jedyna droga, aby skupić uwagę człowieka na tym, co jest dokładnie teraz i tutaj.
That means what? Make one focus with what is right in front of. What is right now here. But these words are not used properly.
Ale te słowa nie są użyte we właściwy sposób.
The same faith is of Quran as well.
Taka wiara jest także w Koranie.
Today, in the name of Quran, the world is facing
Dzisiaj w imię Koranu świat staje w obliczu terroryzmu dżihadyjskiego.
the jihadist terrorism. The jihadi terrorists quote very easily Quran.
Terroryści dżihadyjscy nie mają problemu z cytowaniem Koranu.
Say, look what is Allah's prescription.
Mówią, zobacz, co zaleca nam Allah.
Those who do not listen to this or take refuge or follow this book or this knowledge, they have no right to exist.
Ci, którzy tego nie słuchają lub nie przyjmują schronienia, lub nie stosują się do zaleceń tej księgi czy tej wiedzy, nie mają prawa istnieć.
This type of interpretation or whatever, people come up and say, and they unleash terror in the world.
Taki rodzaj interpretacji przyjmują i rozprzestrzeniają terroryzm na świecie.
It's so unfortunate.
To jest godne pożałowania.
That's why I would say
Dlatego mówię, nie ma znaczenia, czy Jezus urodził się w dzień Bożego Narodzenia, czy nie.
it doesn't matter whether Jesus was born on Christmas Day or not.
To, co ma znaczenie, to świętowanie.
Celebration is what is
Po prostu świętuj.
important. Just celebrate. Perhaps they did a good thing in shifting the Jesus birth to December, because this is the season which requires the celebration outmost.
Być może dobrze, że zmienili dzień narodzin Jezusa na grudzień, ponieważ w tym czasie świętowanie jest najbardziej potrzebne.
Spring anyway there is sun, everybody celebrates.
Na wiosnę tak czy inaczej świeci słońce i ludzie świętują, ale w zimie, kiedy ludzie zaczynają popadać w depresję, w środku zimy świętowanie jest konieczne.
In the winter when people start getting depressed, it's in the middle of winter is the need for celebration. And I'm very happy that from this angle the celebration is shifted from <laughs> March to December.
I z tego punktu widzenia jestem bardzo szczęśliwy, że świętowanie zostało przeniesione z marca na grudzień.
It's a very good thing.
I dlatego jest to bardzo dobre.
So celebrate Christmas.
Więc świętuj Boże Narodzenie, wiedząc,
Know within you the teachings of Jesus, the teachings of Krishna, teachings of Buddha, Allah, everybody is there in the silent realm of unconsciousness.
że nauki Jezusa, czy Kriszny, czy Buddy, Allaha, że wszyscy oni tam są, w tym cichym królestwie świadomości.
Meditation
Medytuj,
in the silent, going to the silent realm of our self,
przechodząc do cichego królestwa świadomości.
prayer for the welfare of all humanity, and service in whatever manner we can do to our fellow being.
Módl się o dobrobyt całej ludzkości i służ w jakikolwiek sposób możesz naszym bliźnim.
The three things, the essence of Bible, the essence of Gita, Veda and Quran.
Te trzy rzeczy to esencja Biblii, esencja Gity, czy Wed, czy Koranu.
So we must just hold on to this spiritual essence
Więc trzymajmy się tej duchowej esencji i świętujmy.
and continue our celebrations. Today someone asked me a question. In Mumbai, because after the terror attack,
Dzisiaj ktoś zadał mi pytanie, że ze względu na zamachy terrorystyczne w Bombaju
people are feeling guilty to celebrate.
ludzie czują się winni, chcąc świętować Boże Narodzenie,
How to celebrate Christmas when it's just a month ago that Mumbai was attacked by terrorists and so many people lost their life.
bo zaledwie miesiąc temu Bombaj został zaatakowany przez terrorystów i tak wiele osób straciło życie.
How can we celebrate?
Jakże możemy świętować?
I told them celebration
Powiedziałem im, że świętowanie jest jak lekarstwo,
is like medicine when you are down.
kiedy jesteś przygnębiony.
When you are down with grief, it is necessary to celebrate.
Jeśli przepełnia cię smutek, świętowanie jest koniecznością.
You celebrate life knowing
Świętuj życie wiedząc,
loss and gain are part of life.
że strata i zysk są jego częścią.
And you celebrate life because you know it is impermanent.
I świętuj życie wiedząc, że jest nietrwałe.
It's impermanent. Why to either you sit and cry because it's impermanent and celebrate and say it's impermanent.
Jest nietrwałe. Albo usiądź i płacz z powodu nietrwałości życia, albo świętuj i powiedz, że jest nietrwałe.
You have choice.
Masz wybór.
There is a question here. When everything is insignificant, when nonsense, what is the point?
Mamy tutaj pytanie, jeśli wszystko jest bez znaczenia, to co ma sens?
The point is celebrate.
Właśnie świętowanie.
So I told them, life is immortal.
Więc powiedziałem im, że życie jest nieśmiertelne.
You know, this is a dichotomy.
Bo wiecie, to jest dychotomia.
What? On one hand, life is impermanent.
Patrząc z jednej strony, życie jest nietrwałe, a z drugiej strony dusza jest nieśmiertelna.
On the other hand, the spirit is immortal. The spirit or the soul lives forever.
Dusza żyje wiecznie.
In that sense, life is eternal.
I w tym znaczeniu życie jest wieczne.
Let's celebrate.
Więc świętujmy.
You don't have to feel guilty about celebration.
Nie musisz mieć poczucia winy ze względu na świętowanie.
By celebrating, you uplift the mood of the whole society, the atmosphere which is gloomy, which is
Świętując, podnosisz nastrój całego społeczeństwa. Zmieniasz atmosferę, która jest ponura, smutna, która jest zraniona.
sad, which is hurt. The only way to get over the hurt
Jedynym sposobem, aby wyjść poza to zranienie, jest złączenie się w duchu świętowania.
is come together in a new spirit of celebration. Like the evergreen tree, the Christmas tree indicates, it's always green.
Tak jak to wiecznie zielone drzewko świąteczne pokazuje, że jest zawsze zielone, nawet ostra zima nie może pozbawić go igieł.
No harsh winter cannot weather away its leaves. It stays green.
Pozostaje zielone.
So Christmas tree indicates any snowstorm,
Więc choinka pokazuje tę siłę, że wytrzyma każdą burzę śnieżną,
it will stand up to it. Still shining, still with gifts, still
świecąc i dając prezenty. Ciągle dając.
giving. So life should be that way.
Życie powinno być właśnie takie.
Take that inspiration from the Christmas tree and do celebrate.
Czerp inspirację ze świątecznej choinki.
Don't worry.
Świętuj i nie martw się.
That was my message for them.
Takie było moje przesłanie dla nich. I nie miej poczucia winy z tego powodu.
Don't have to feel guilty about it. Yeah. Life is eternal, so you don't have to feel guilty.
Życie jest wieczne, więc nie musisz mieć poczucia winy.
Everything is temporary, everything is impermanent, so you don't have to feel guilty about it, about celebration.
Wszystko jest chwilowe i nietrwałe, więc nie czuj winy z powodu świętowania. Świętuj.
So celebrate. Your celebration is aimed at uplifting the society, uplifting the mind.
Celem świętowania jest podniesienie społeczeństwa na duchu, podniesienie umysłu, a wtedy nie poczujesz winy.
Then you will not feel guilty.
Jeśli świętujesz tylko dla osobistej przyjemności, na pewno będziesz czuł się winny.
If it is only for your personal pleasure, you would definitely feel guilty. So any celebration should be aimed at uplifting the society, of serving people, of bringing joy and comfort to everyone around.
Więc celem każdego świętowania powinno być podniesienie społeczeństwa, służba społeczeństwu, przyniesienie radości i pociechy wszystkim wokół.
If you are committed for this, you will not feel guilty to celebrate at all.
Jeśli to jest twoim celem, nie będziesz miał poczucia winy z powodu świętowania.
Yeah, that much enough.
I to tyle.